Nadszedł czas na zwieńczenie tych pięknych mistrzostw świata, które mimo przeróżnych, dziwnych, niekoniecznie sportowych okoliczności zapowiadały się niezwykle intrygująco, chyba jak nigdy, ale piłkarze poziomem gry i emocji jak najbardziej zrekompensowali nam pozostałe rzeczy. Kończymy prawdziwym hitem. W meczu o tytuł najlepszej drużyny na świecie zmierzą się Argentyna i Francja. Zapraszam na zapowiedź tego spotkania. Zacznijmy sobie od polskiego akcentu, bowiem to najważniejsze piłkarskie spotkanie czterolecia poprowadzi Polak Szymon Marciniak. Wyróżnienie ogromne, również wielkie brawa. Zapracował sobie na to latami kariery i możemy odczuwać dumę, że to Polak będzie rozjemcą w tym najważniejszym spotkaniu. Miejmy nadzieję, że piłkarze obu zespołów dostarczą nam co najmniej takiej samej dawki emocji, jak na ich poprzednim mundialowym starciu cztery lata temu w jednej ósmej finału Francja pokonała Argentynę cztery do trzech. Zaczęło się od prowadzenia Francji, następnie dwa gole strzeliła Argentyna. Francja wyrównała fenomenalną bramką Pavarda, później dołożyła kolejne dwa trafienia. Aguero jeszcze dla Argentyny zdobył bramkę kontaktową w doliczonym czasie gry, ale Argentyna nie zdołała już odrobić strat, pożegnała się z mundialem, a Francja kontynuowała marsz w kierunku Mistrzostwa Świata. A ten dzisiejszy mecz będzie miał bez wątpienia dużo dodatkowych smaczków. Po pierwsze, Francuzi mogą jako trzecia drużyna w historii obronić tytuł Mistrza Świata. Jako pierwsi osiągnęli to Włosi w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, a później dokonała tego Brazylia. Przez ostatnie kilkadziesiąt lat nikt nie był w stanie tego zrobić. Teraz to Francja może tego ponownie dokonać. Mają ku temu spore szanse. Przed startem Mistrzostw Świata mówiło się o ich licznych problemach nie tylko z grą, ale również z kontuzjami, a tego na boiskach w Katarze nie widać. Francuzi wyglądają jak dobrze zorganizowana maszyna, są piekielnie groźni w ofensywie. Antoine Griezmann, Kylian Mbappé, Olivier Giroud, Ousmane Dembele. Naprawdę imponująca ofensywa. Obrona może stoi na trochę niższym poziomie, ale i tak na pewno nie jest łatwa do przejścia. Tym bardziej, że wszystkiego pilnuje Hugo Lloris, który również na tym turnieju prezentuje się bardzo dobrze. Nie ulega wątpliwości więc, że olbrzymią pracę do wykonania będą mieli argentyńscy pomocnicy. W półfinałowym starciu udało im się wyłączyć środkowych pomocników z Chorwacji. Tym razem będą mieli jeszcze trudniejsze zadanie. Zatrzymanie Griezmanna może być kluczem do udanego spotkania.
Nawet jeśli uda wyłączyć się z gry Antoine'a Griezmanna, pozostaje chociażby Kylian Mbappé, imponujący formą na tych mistrzostwach, sprawia trudności każdej defensywie na świecie. Myślę, że Argentyńczycy, tak jak z Chorwacją, wyjdą czwórką środkowych pomocników i to, czy uda im się spełnić powierzone im zadania, będzie jednym z kluczowych czynników dla spełnienia argentyńskich marzeń, które trwają już od trzydziestu sześciu lat, bo właśnie wtedy, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, Argentyna po raz ostatni zdobyła Mistrzostwo Świata. Doprowadzić do tego ma oczywiście Leo Messi, który z pewnością czuje się niespełniony w reprezentacyjnej piłce. Owszem, doprowadził swój zespół w zeszłym roku do wygrania Copa America, a dla niego liczy się przede wszystkim Mistrzostwo Świata. Jest to jego ostatni mundial i na pewno będzie chciał zakończyć tę przygodę z Pucharem Świata. A forma, jaką prezentuje na katarskich boiskach, pozwala o tym myśleć jak najbardziej realnie. Z olbrzymią przyjemnością patrzy się na jego grę. Absolutnie kluczowa postać dla reprezentacji Argentyny. I w tym aspekcie Francja może mieć pewną przewagę, bowiem jeżeli Messi zostanie wyłączony z gry lub nie będzie miał swojego dnia, Argentyna wpadnie w poważne tarapaty. Owszem, są zawodnicy tacy jak chociażby Julian Alvarez czy Angel Di Maria, ale pytanie, czy będą potrafili udźwignąć ciężar spotkania finałowego. Wydaje się, że Francuzi odpowiedzialność za grę w ataku mają rozłożoną na większą ilość piłkarzy, jest to bardziej zbalansowane, także Argentyńczycy muszą wykonać ogromną pracę, by jak najbardziej wesprzeć swojego lidera. To finałowe spotkanie będzie miało również ogromne symboliczne znaczenie. Naprzeciw siebie staną piłkarze wyznaczający dwie różne ery, Leo Messi kontra Kylian Mbappé. Myślę, że będzie to pewne symboliczne zakończenie tej ery rywalizacji Messi-Ronaldo, która dostarczyła nam przecież wiele emocji i wstąpimy w epokę rywalizacji tego młodego pokolenia, na którego czele stoi Kylian Mbappé. Należy też podkreślić, że w finale rzeczywiście zagrają ze sobą zespoły, które na to jak najbardziej zasługiwały i grały na Mistrzostwach Świata najlepiej. Francja od pierwszego grupowego meczu imponowała swoją formą, piekielnie groźna w ataku, natomiast Argentyna z meczu na mecz rosła, stawała się coraz lepsza. To pierwsze spotkanie z Arabią Saudyjską trzeba uznać za pechowe, bo mnóstwo sytuacji strzeleckich wykreowanych. Później długo Argentyńczycy męczyli się z Meksykiem, ale Udało im się ostatecznie to spotkanie wygrać z Polską. Od pewnego momentu już nawet nie musieli się specjalnie starać. Pewne problemy z Australią, ale ostatecznie mecz wygrany. Dobra postawa z Holandią, no i z Chorwacją całkowicie kontrolowali Argentyńczycy to spotkanie. Może nie było w ich grze jakiegoś ogromnego polotu, ale duża dojrzałość, świetnie funkcjonujący środek pola, no i Leo Messi, który, jak już mówiłem, rozgrywa świetny turniej. Oba zespoły, co bardzo dobrze wiemy, dysponują olbrzymim potencjałem w ofensywie, natomiast myślę, że w pierwszej fazie spotkania nie rzucą się od razu na siebie, zdają sobie sprawę z tego, że przeciwnik potrafi świetnie kontrować. Myślę, że nikt nie będzie chciał ryzykować szybką utratą bramki, więc myślę, że tak początek tego spotkania będzie dosyć spokojny i wyważony z obu stron, ale z upływem minut będzie robiło się coraz bardziej ciekawie. Bardzo bym chciał, żeby tegoroczne Mistrzostwa Świata zostały zakończone stu dwudziestoma minutami emocji i rzutami karnymi. Mieliśmy wiele fascynujących spotkań, ale niech to ostatnie na koniec będzie tym najlepszym. Być może myślę zbyt życzeniowo, ale stawiam na wynik trzy do trzech. Wszystko rozstrzygną rzuty karne, a w nich chciałbym, żeby to Argentyna okazała się lepsza. Leo Messi jest bez wątpienia jednym z najwybitniejszych piłkarzy w historii i takie uhonorowanie jego kariery byłoby najlepszym możliwym rozwiązaniem. W klasie obu zespołów na pewno dorówna atmosfera na trybunach, mnóstwo argentyńskich kibiców, również na pewno Francuzi będą wspierali swoich piłkarzy, by obronili tytuł Mistrza Świata. Zaangażowanie będzie więc ogromne, no ale jak mogło być inaczej, to jest finał Mistrzostw Świata. Każdy będzie walczył do ostatniej sekundy. Miejmy nadzieję, że to spotkanie przejdzie do historii jako jedno z najlepszych. I tak dobrnęliśmy do końca odcinka. Koniecznie dawajcie znać w komentarzach, komu kibicujecie, jakie są wasze przewidywania, a my widzimy się już w odcinkach podsumowujących ten mundial. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.